Real Madrid, mate.
I know, man. I still can't believe it.
We did all right out there, didn't we, mate?
I can't believe we were on the same pitch as those guys.
They look completely different in person, don't they?
Yeah, and they play completely better too.
Yeah.
I tell you what blows my mind though. One day we're playing in some puddles in Clapham. Next, we're strutting it against Los Blancos in front of tens of thousands of Yanks.
Better get used to it, bruv. We're in the big time now. And with our main man up front out till who knows when, me and you, we're going to take those Prem defences to the cleaners. You set them up, I'll put them away.
Hope the gaffer thinks we deserve a chance after this tour.
Of course we deserve a chance. Ain't a defence out there that can cope with us, bruv. <clears throat>
Your confidence is admirable, but your maths, not quite so much.
You what, Toro?
By my calculations, only one of our first choice strikers is currently injured. And 2 into 1 do not go.
Obviously, I should be starting.
Yeah, man. If we want to lose.
Practice makes perfect, lads, and perfection is what we're after. Let's get it done.
That's what I want to see. Good effort, son. Nice one. Keep it up. Good effort, lad. Come on, lads, push it.
Oi, mate, you see my ball?
Why'd you bring your granddad's old ball to training?
Look, have you seen it? It was in my bag.
No.
Yeah, very funny. Give it back.
This? Welcome to the squad.
You made the team, mate.
Congratulations. You deserve it.
<laughs> Cheers. Gracias!
<laughs> Boy, we made the squad, mate! <laughs> Yeah!
Get in!
Yes!
Come on!
Come on, boy!
Mate, you just watch me!
Yes! What? Oh, I don't know what to do with myself.
I can't believe it. I can't believe it.
Brilliant.
You never forget that first kit.
All right, lads. I don't need to tell you how important a winning start is. Keep it tight, work hard for each other, and the chances will come. And we've all seen the team sheet. Walker, you're leading the line. Hunter and the rest of the subs, I want you ready. You're not there to get a suntan. Well, let's go and show these supporters what we can do, eh?
Let's get these 3 points, eh?
Time to make my mark.
Allez, on y va. All right, that's us, boys.
Come on then, boys!
Starters to the tunnel, subs to the bench. Let's look like we mean it.
Witamy, dziś rusza Premier League. Na sam początek czeka nas starcie dwóch wielkich rywali, Chelsea i Liverpoolu. Na mecz zapraszają Dariusz Szpakowski
I Jacek Laskowski. Te spotkania zawsze budzą emocje. Dziś będą jeszcze większe z uwagi na rozpoczęcie sezonu.
Dzisiaj w podstawowym składzie po raz pierwszy w swojej karierze znalazł się Gareth Walker. To ważna chwila dla tego młodego zawodnika.
Dużo kontuzji w zespole, dostał szansę i będzie chciał ją wykorzystać. Na ławce siedzi jego przyjaciel Alex Hunter. Być może też dziś zagra w Premier League. Po meczach przedsezonowych to dla nich obu spory przeskok.
Chelsea teraz w ataku. Ruszyli do przodu. To się nazywa debiut w Premier League. Gareth Walker!
Bramkarz nie miał tu nic do powiedzenia.
Na inaugurację Liverpool przegrywał u siebie po pierwszej połowie 0-1. Ależ przymierzył w okienko! Gol!
Liverpool wyrównuje.
Wygląda na to, że trener Chelsea szykuje zmiany, żeby znaleźć sposób na strzelenie zwycięskiej bramki.
Tak, na pewno remis go nie satysfakcjonuje. Wie, że jego drużyna powinna zagrać lepiej niż w pierwszej połowie.
Hunter, warm it up.
Potrzebne jest wzmocnienie drugiej linii, a może i ataku.
Widzimy, że rozgrzewa się Alex Hunter. Zapewne wkrótce wejdzie na boisko. Ma zastąpić strzelca bramki Garetha Walkera.
Posłuchajmy teraz miejscowych kibiców. Ależ mu zgotowali gorące powitanie. Chcą chyba jeszcze zwiększyć presję, która i tak przecież ciąży na tym młodym zawodniku.
Cóż, jeśli pokaże się z równie dobrej strony, co do tej pory Walker, to zamiast drwin będą mu bili brawo.
Gaffer wants you to get after that back four. Centre halves are fading. Use your pace, get in behind them, all right? You ready, lad?
Just another game, innit, Mr. Butler?
Give him a chasing, son.
Przed nami jeszcze kwadrans podstawowego czasu gry, a na boisko wejdzie Alex Hunter.
Substitution for Chelsea coming off the pitch, number 30,
Trener Chelsea pokazuje, że remis go nie zadowala.
to be replaced by number 29, Alex Hunter.
Gdyby Hunter zdołał przeważyć szalę zwycięstwa na ich stronę, zostałby bohaterem. Na tablicy wynik 1-1 i wszystko jest jeszcze możliwe.
Spójrzmy, posiadanie piłki podzieliło się w zasadzie porówno.
To prawda, takie jest też moje odczucie. Nie ma tu jakiejś zdecydowanej dominacji któregoś z zespołów, więc ten wynik nie jest zaskoczeniem.
Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać.
Substitution for Chelsea coming off the pitch, number 18, Loic Remy, to be replaced by number 46, Patrick Bamford.
Jesteśmy świadkami zmiany w zespole Chelsea. Przyjęcie bardzo słabe i strata piłki. No, może być groźnie. Stewart. Alberto Moreno! Świetnie interweniuje.
Substitution for Liverpool coming off the pitch, number 21, Lucas.
Liverpool będzie wykonywał rzut rożny.
Coming onto the pitch, number 7, James Milner.
Sakho! Rzut rożny został świetnie rozegrany, ale o strzale lepiej jak najszybciej zapomnieć.
To była naprawdę znakomita okazja. Szkoda, że została tak zmarnowana.
Matić. Hunter włączył piąty bieg. Cudowna. Obi Mikel! Ależ wspaniale! I jest rzut rożny dla Chelsea.
Terry! To była niezła próba. Chcą wyjść na prowadzenie. Do końca regulaminowego czasu jeszcze 10 minut. Klein. Coraz bliżej bramki przeciwnika Liverpool. Przechwyt, ale nie opanował. Faul. Piłkarz Chelsea nieczysto zatrzymał rywala.
Substitution for Chelsea coming off the pitch, number 12, John King. Coming onto the pitch, number 8, Oscar.
Obrońca przejmuje dośrodkowanie. Piłka opuszcza boisko. Będzie rożny dla Liverpoolu. No, pokazał teraz, że jest ostoją linii obronnej swojego zespołu. Brawa za to wybicie. Przejęli piłkę. Ciekaw jestem, niewiele do końca. Czy skończy się to remisem, czy też ktoś zwycięży. Ma możliwość odegrania. Dobrze w pole karne. Szkoda, próbował dośrodkowaniem znaleźć swojego partnera, ale zabrakło kilku centymetrów. Trener postanawia wprowadzić małe zmiany.
Zawodnik już się przygotowuje do wejścia na boisko.
Gwizdek sędziego, Hunter na spalonym. Do końca meczu już tylko 7 minut. William. No, już blisko pole karne. Dobre podanie na wolne pole. Obrońca poradził sobie z tym dośrodkowaniem. Mané. Daniel Sturridge. Mané! Dzięki interwencji bramkarza mogą jeszcze powalczyć.
Ten gol odebrałby im wszelkie szanse. Byłoby po meczu.
Blisko pole karne. Alberto Moreno. I po odbiorze strata piłki. Oscar.
Dobre to... Willian! Bardzo udanie zablokował ten strzał. To ważny moment w tym spotkaniu, do końca już niewiele, a oni ma... No, wypiąstkował w pole. Ma szansę dograć w pole karne. Dośrodkował. Udany atak i w dodatku nie jest sam, wspierają go partnerzy. Matić. Oscar! Nie ma gola. No niewiele do końca, ten rzut rożny może przynieść rozstrzygnięcie. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Wijnaldum. Philippe Coutinho. Lallana. Fabregas. Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Alex Hunter! Świetny dribbling, imponujący slalom między obrońcami, ale co z tego, skoro spudłował?
Pokazał niesamowitą technikę, ale zabrakło mu zimnej krwi do wykończenia akcji.
Philippe Coutinho.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 5 minutes added time.
No, zastanawia się, czy nie strzelać. Gwizdek sędziego, faul i będzie rzut wolny. No i proszę, zawodnik Chelsea trafia do notesu sędziego.
Tak, zdecydowanie nieudana interwencja.
I żółta kartka. Niebezpieczne zagranie, zupełnie nieudany ten ślizg. No cóż, nie tym razem. W dalszym ciągu remis. Oscar. Hunter przy piłce. Atakuje teraz Chelsea. Ten strzał może im dać prowadzenie. Ależ było blisko, popatrzmy, ta bramka mogła tak wiele zmienić.
Mam nadzieję, że ta zmarnowana sytuacja ich nie załamie.
No przejął, ale nie opanował piłki. Fauluje zawodnik Chelsea Londyn. Na powtórce widzimy wyraźnie, że był tutaj faul.
Już blisko pola karnego. Mane. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Hunter przy piłce. Świetnie, prostopadle. Szansa Chelsea, wielka szansa na zdobycie prowadzenia, pod warunkiem, że wykorzystają w ostatnich sekundach tego spotkania rzut rożny. Sędzia początkowo puścił grę, ale pamiętał o tym faulu. Oscar! Strata w ataku. Koniec meczu. Remis po jednej bramce zdobyła dziś każda z drużyn. I sędzia kończy to spotkanie na Emirates. W pierwszym meczu sezonu obaj rywale zdobywają po punkcie. Jak byś ocenił dzisiejszą grę Garetha Walkera i Alexa Huntera w ich debiucie w meczu o stawkę?
Lepiej w tym spotkaniu pokazał się Walker i to raczej ponownie jego zobaczymy w wyjściowym składzie w kolejnym meczu, a nie Huntera. Gareth zdołał strzelić bramkę, a Hunter na swoje pierwsze trafienie w meczu o stawkę musi jeszcze poczekać. Niby Alex miał mniej.
Alberto Moreno! Świetnie interweniuje.
An emotional day for you all around, Alex. A comment on sharing your debut with your lifelong friend and teammate, Gareth Walker.
It was a special moment for sure. I won't be forgetting it in a hurry.
Alex, a word on coming away with a draw, a point gained or 2 points lost.
Of course, we'd rather have the 3 points, but I think our approach was sound. We prepped well during the week, but like on the day, we just lacked that cutting edge. I'm sure the gaffer will have us doing extra sprints during the week.
Thank you, Alex.
Thank you.
I'm keeping it confidential, this is serious stuff. My secret heart will hold out for your love.
プレイステーション。